Jedną z częstych blokad, które się pojawiają w momencie, kiedy zaczynamy proces zmiany, jest takie wrażenie, że to, co zaczęliśmy, to jest trudne i to się nigdy nie skończy, bo nagle konfrontujemy się z trudnymi wydarzeniami z przeszłości, z jakimiś blokadami czy niefajnymi emocjami, coś, czego wcześniej nie robiliśmy i nagle właśnie się pojawia taka obawa, okej, to teraz to jest to i to nie jest komfortowe, to jest tak dużo, że mam wrażenie, że to jest worek bez dna. No i taka obawa po pierwsze może spowodować to, że porzucimy to, co zaczęliśmy, nawet jeżeli zauważyliśmy już pozytywne efekty, a po drugie może nas po prostu zatrzymać w tej drodze zmian. Więc warto się tej blokadzie przyjrzeć i ją uwolnić. Wykorzystamy do tego oczywiście metodę EFT. Jeżeli nie wiesz, czym jest ta metoda, znajdziesz na moim kanale więcej materiałów na ten temat, tak jak również na mojej stronie Poznaj swoją moc. Zaczynamy. Zaczynamy od wzięcia głębokiego oddechu. Na początek poczuj, zapytaj siebie, na ile w skali od 0 do 10 masz wrażenie, że właśnie tego jest tak dużo, nigdy z tego nie wyjdę, to się nigdy nie skończy. I pojawia się właśnie taka obawa, taki strach przed tym. 0 to jest oczywiście brak takiej obawy, 10 to jest maksymalny strach. I teraz powtarzaj po mnie. Nawet jeśli boję się, że jest tak dużo trudnych tematów w moim życiu, a teraz one się właśnie pokazały, że mam wrażenie, że nigdy ich nie uzdrowię, bo mi życia nie starczy, to jestem w porządku i akceptuję siebie. I nawet jeśli jest w moim życiu tak wiele trudnych tematów, nazbierałam ich mnóstwo.
I nie jest to miłe im się przyglądać. I boję się, że to się nigdy nie skończy, ja nigdy z tego nie wyjdę. To jestem w porządku i akceptuję siebie. I nawet jeśli mam tak dużo trudnych tematów do uzdrowienia z mojego życia, że mam wrażenie, że życia mi nie starczy, żeby je uzdrowić. I boję się, że będę ciągle się tym samym zajmowała. A to nie jest miłe. I to jest bolesne. To boję się, że to się nigdy nie skończy i nigdy z tego nie wyjdę. To pomimo tej obawy w pełni akceptuję siebie. I już tutaj możesz poczuć wzrost emocji. Może się pojawiły jakieś skojarzenia. Po prostu na razie się na tym skoncentruj. I opukujemy dalej. To się nigdy nie skończy. Nigdy z tego już nie wyjdę. Boję się tego. Boję się, że tego jest tak wiele, że nigdy z tego nie wyjdę. I boję się, że to zajmie resztę mojego życia. Tego jest tak dużo. To są bolesne i trudne wydarzenia z mojego życia. Wiem, że chcę uzdrowienia tej przeszłości. I jestem na to chociaż częściowo gotowa. Ale boję się, że będzie tego tak dużo i będzie to trudne, bolesne, że mi życia nie starczy, żeby to uzdrowić.
A jak się zajmę tym więcej i głębiej, to wypłyną kolejne i kolejne. Otworzy się puszka Pandory, a ja zatracę się w swoich emocjach, tych trudnych, tych bolesnych. Będzie tego tak dużo, że tylko to pogorszy sytuację. A opukiwanie tego przyniesie więcej szkody niż pożytku. Boję się, że tak może być. Dlatego trudno jest mi dotykać tych przeszłych wydarzeń. Akceptuję teraz to, że się boję. To jest zupełnie naturalne. Włącza się mój system ostrzegania. Ale też wiem, że mogę iść krok po kroku w kierunku swojej zmiany. Nie muszę wchodzić od razu w te wszystkie najtrudniejsze wydarzenia i aspekty mojego życia. Może nie na wszystko jestem jeszcze teraz gotowa, ale otwieram się na to. Na to, co jest dla mnie teraz dobre. Wszystko, co dla siebie robię, nawet taki mały krok, to wszystko służy mojemu najwyższemu dobru. Gdy widzę tylko ten kolejny mały krok i robię kolejny mały krok, to tak czy inaczej zbliżam się do swojego celu.
Do tej zmiany, do spokoju, uwolnienia. Może nie jestem teraz na wszystko gotowa, ale pozwalam sobie być na to gotowa, kiedy przyjdzie ten czas. Może nie muszę już teraz poczuć całkowitego uzdrowienia i wolności, bo moje ciało i umysł by tego nie przyjęło naraz. Ale otwieram się na to, żeby iść w swoim tempie. A teraz daję sobie pozwolenie, żeby dotykać tego, na co jestem gotowa. A jak będę chciała zrobić krok wstecz, to również to zrobię. Moje ciało ma fantastyczną zdolność do regulacji i powie mi to, co mam wiedzieć. Otwieram się na mądrość mojego ciała i pozwalam sobie siebie słuchać. Okej, głęboki oddech. Poczuj. Poczuj, czy ten lęk, ta obawa jest jeszcze z tobą. I oczywiście, jeżeli pojawiły się tu inne elementy, aspekty, skojarzenia, emocje, to wszystko jest temat do indywidualnej pracy. Wskazówki do tego, jak pracować z metodą EFT, znajdziesz na moim kanale, na mojej stronie. Zapraszam i życzę powodzenia. Iwona Kotłowska.